Cześć moi ulubieńcy. Z tyłu znajduje się nawiedzony komisariat. Byłem tutaj już pierwszy raz. Jeśli chodzi o eksplorację, robię to drugi raz. Wcześniej robiliśmy tutaj tabliczkę Ouija. Zobaczymy, czy to miejsce nadal objawia się w jakieś zjawiska paranormalne. Mam nadzieję, że wyprawa Wam się spodoba. Ja jestem podekscytowany. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Za chwilę wchodzimy, obejdziemy wszystko dookoła i mam nadzieję, że coś zarejestrujemy. Przed chwilą słyszałem jakieś stuki puki. Zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości. Zapraszam do dalszej części wyprawy. Lecimy. Lecimy. Przejdziemy sobie tutaj najpierw. Przejdziemy sobie tutaj. Okej. No idziemy sobie dalej. Zobaczymy, co tam, co tam zarejestrujemy. Jest delikatny stresik, ale jest pozytywnie, bo jest otwarte. Dobra, wchodzimy.
Kurwa, co? Halo? Czekajcie chwilę. Cześć widzowie. Ogólnie nie wiem, czy pamiętacie to miejsce, ale to jest miejsce, w którym robiliśmy tabliczkę Ouija. I to jest jeden z elementów właśnie tej tabliczki Ouija. I teraz trochę sprowokuję sytuację i zapytam się tego czegoś, tego bytu, który tutaj jest w tym miejscu, czy nadal cały czas coś kurwa słyszę, nie? To jest właśnie ta część, którą wywołaliśmy tabliczkę Ouija. Czy pamiętasz mnie? Byłem tutaj jakieś trzy lata temu. Tym przedmiotem, który trzymam w dłoni, robiłem seans. Czy nadal jest ktoś tutaj w tym miejscu? Tutaj na nagraniach wcześniejszych obok mnie pojawiały się orby, czyli manifestacja w kule. I to ogólnie pobiera energię z człowieka albo z urządzeń. Kolejną rzeczą było uderzenie w to poddasze, tutaj do góry. Powiem wam, że Na dzień dzisiejszy nie odczuwam tu żadnej takiej energii, ale wiem, że coś tutaj jest nie tak. Bo czuję taki mega niepokój. Czuję taki mega niepokój. I historia miejsca jest taka, że to miejsce nawiedzał funkcjonariusz U B i wszystkie takie zjawiska paranormalne gromadziły się na pierwszym piętrze. Wchodzenie po schodach, stukanie, e, otwieranie drzwi za klamkę. I myślę, że posiedzimy tu jeszcze troszkę, bo to nie jest tak, że wchodzę w dane miejsce i nagle dzieją się jakieś zjawiska niewyjaśnione. Nieraz jest tak, że nie dzieje się nic, ale klimat jest przedni. Powiem wam szczerze, jestem mega zadowolony. Jest, jest o dziwo cisza. Tutaj do góry było uderzenie w poddasze. W tym dokładnie samym miejscu robiliśmy tę tabliczkę Ouija. I powiem wam, że dziwnie się czuję, będąc tutaj drugi raz, ale samemu. Jest to mega dziwne. Jest to mega dziwne. Jest to mega dziwne. Ale jeśli coś zauważycie, nie wiem, jakieś anomalia takie, które mogłyby nas tutaj zainteresować, to serdecznie zapraszam do konwersacji. Dobra. Przejdziemy sobie na dół. A dokładnie gdzie się znajduje, to jest Konstancin. Zobaczymy ogólnie. Ja sobie tutaj to rozświetlę. Zobaczymy, czy to się będzie nagrywać. I zobaczymy, czekajcie. Hmm.
Powiem, czy, czy tutaj jakieś dziwna anomalia? Nie czuję tego nic dzisiaj. Dzisiaj tego w ogóle nie czuję, powiem wam szczerze. Nie czuję tego. <clears throat> A mając na koncie ponad pięćdziesiąt wypraw, tak, sam jestem. Mając na koncie prawie pięćdziesiąt wypraw, nie czuję tego. Poszliśmy do góry. Na początku było takie, taka dziwna atmosfera. Możemy tu jeszcze pobyć troszkę, ale mi się wydaje, że dzisiaj, dzisiaj będzie lipa, jeśli żeby coś zarejestrować, ale dajmy temu szansę. Bo to nie jest tak, że się od razu coś może wydarzyć, nie? Także zobaczymy. Ale jest, powiem wam, jest, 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 jest taki, czuć tu takie, wiecie, dziwne jakieś uczucie takie jest. Czekajcie. Nie, coś mi się, coś mi się wydawało, wiecie? Coś mi się wydawało. Ale powiem wam, że jest mega niewygodna ta kamera, ale muszę sobie jakoś tak radzić. Dobra. Proponuję. Proponuję.
Słyszeliście to? Kurwa. Wyjdziemy na zewnątrz trochę. Halo? Schodzimy do piwnicy? Mi się wydaje, że to było w piwnicy. Idziemy do piwnicy, co? Halo? Co tu jest, ty? Nie mam tu nic. Nasi tu byli. <laughs> Lecimy, po więcej.
Kurwa. Halo? Nie. Czekajcie. Nagram tutaj coś. Powiem wam szczerze, mm, jeśli chodzi o to pierwsze piętro, wydaje mi się, że, że dzisiaj chyba nic nie zarejestrujemy sensownego. Powiem wam szczerze, stresik delikatny jest. Jakieś stuki, puki były, ale to raczej są... To raczej tego nie można kwalifikować do, do zjawisk paranormalnych. Jak byliśmy tu za pierwszym razem, czułem się o wiele gorzej. Teraz jest troszkę ten stres rozłożony taki po kościach. Ale myślę, że nie ma sensu tutaj dalej chyba eksplorować. Tym bardziej, że robiliśmy też prowokację, jeśli chodzi o, o ten przyrząd, który będę trzymał w kieszeni. Gdzie ja go w ogóle mam? Mam go tutaj. Możemy zrobić jeszcze raz. Czy nadal jesteś w tym miejscu? Tak jak za pierwszym razem. Jak nas straszyłeś.
Czy odeszłeś już z tego miejsca? Trzymam w dłoni przedmiot, którym próbowaliśmy ciebie wywołać. Jest to wskaźnik od tabliczki Ouija. Nic. I też jest taki efekt, że może to jest też za, za wczesna godzina, wiecie, jeszcze do takiej eksploracji. Przejdziemy się jeszcze raz na te schody, zobaczymy co tam, czy tam coś jeszcze zarejestrujemy i będziemy powoli wracać do samochodu. Historia tego miejsca jest taka, że dużo takich właśnie kontrowersyjnych rzeczy działo się na pierwszym piętrze. No ale jak widzicie, na pierwszym piętrze już byliśmy. Na pierwszym piętrze już byliśmy i tam już nie zmierzamy. To ja, przepraszam. Ej, chyba widziałem coś, nie? Dwa. To byłem ja. To byłem ja. Ale powiem wam, że nie czuję tutaj żadnej obecności. Tak jak zawsze się wchodziło w takie miejsca, to, to niestety nie czuję. I całe epicentrum tych wszystkich wydarzeń działy się na tym pierwszym piętrze tam do góry. Jakieś tam stuki puki były, no ale wydaje mi się, że Nic tutaj chyba dzisiaj nie, nie zarejestrujemy takiego poważnego. Nagramy może coś tutaj na, na zewnątrz. Patrzę też takich może tutaj jeszcze nagramy z perspektywy góry. Bo ja też często rejestrowałem coś w oknach. Często coś rejestrowałem w oknach. Jakieś postacie, wiecie? Że one się też pojawiały w oknach. I może być tak też, że one się tutaj będą pojawiać w oknach. Dobra, zrobimy jeszcze takie nagranie z perspektywy tutaj tego zdarzenia. Poczekajcie chwilę. To miało ręce w nogi. Nagramy to jeszcze na tym tle. Dobrze. Jak widzicie, widzowie, mi się wydaje, że dzisiaj, dzisiaj nic takiego szczególnego nie jestem w stanie zarejestrować, ponieważ nie czuję tego. A ja zawsze na takich wyprawach czuję, że jest jakaś obecność. Tak jak wam wcześniej mówiłem, no dużo rzeczy nie dzieje się bez, przypa- bez przez przypadek, nie? A mimo tego, że jechałem tutaj zestresowany, niczego takiego za bardzo mm, nie przyciągnąłem, żeby... Ale za pierwszym razem było o wiele gorzej, nie? O wiele gorzej i... I to tyle chyba, no. Postaram się jeszcze przyjechać do tego miejsca yy, w tygodniu i zobaczymy, czy coś bym zarejestrował, ale obejdziemy jeszcze sobie dookoła i zobaczymy, i zobaczymy, czy coś jeszcze może byśmy zarejestrowali ciekawego, nie? Dobra. Przejdziemy się jeszcze dookoła. Zrobimy tak, że nagramy wszystkie okna dookoła jeszcze raz. Bo ja nieraz jest tak, że w tych oknach mogę coś dziwnego też zarejestrować.
Miałem to w Glince w Pałacu Samobójców, że w tych oknach zarejestrowałem postać. Idziemy dalej. Chwilę sobie postoimy, bo tam można... Tam jest to poddasze, nie? To jest to poddasze do góry całe, nie? Tutaj, zobaczcie. Jest całe poddasze. Weźmiemy tą perspektywę tutaj. Ja bym tak jak cały czas coś tu dziwnego słyszał. No i tu jest ogólnie to wejście główne. Z tym, par... z tym całym parapetem. Czekajcie. To jest to całe wejście. Jak coś zauważycie, naprawdę mówcie od razu. Bo ciekawe, jakbyśmy zagrali to z tej perspektywy tu. Tak. O. Z tej perspektywy, nie? Kurwa, cały czas coś słyszę, nie? Dobra. Idziemy teraz tutaj sobie. Nagramy tą perspektywę, jak idę. Jeszcze tutaj. Tak, z tej, z tej strony sobie nagramy tą perspektywę. Czekajcie. Pyk. I sobie nagramy taki materiał jeszcze końcowy. Kurczę, nic takiego chyba specjalnego tu dzisiaj nie zarejestrujemy. <clears throat> Czekajcie. No dobrze, widzowie. Krótka, ale intensywna wyprawa. Krótka, intensywna wyprawa i myślę, że jakiś tam klimacik ala sceny z horroru były.
Wiadomo, że jest przedsmak tego, co będzie w ogóle się działo na tym kanale, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj prosperowało. Oczywiście wasze zaangażowanie tutaj na tym kanale jest najważniejsze. Widzę, że była dzisiaj bardzo duża komunikacja, jeśli chodzi o komentarze. Ja też nagrywam materiał główny. Będziecie mogli go zobaczyć, jak go w odpowiedni sposób zmontuję. Także zapraszam. I w drodze do domu możemy sobie porozmawiać, wymienić się tutaj refleksjami odnośnie tej wyprawy. Ja będę tutaj tworzył. Wyłączę za chwilę tutaj nagrywanie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za chwilę uwagi. Zuch Paranormal wraca do żywych i już za kilka dni następna wyprawa w inne miejsce, a tutaj na pewno jeszcze przyjadę w tygodniu. Zobaczymy, że zobaczymy, czy tak naprawdę to, co działo się na pierwszej wyprawie, gdzie robiliśmy tabliczkę Ouija, czy to było fikcją, czy działo się to naprawdę. I zobaczymy. To ten materiał główny, widzowie, mamy.